Siódmy odcinek WandaVision już za nami i zanim powiem coś więcej, ostrzegam, że dalsza część tego filmu zawiera otwarte spoilery z całego serialu. Po długim czasie oczekiwań wreszcie dostaliśmy odpowiedź na pytanie, kto jest tutaj tak naprawdę głównym złym. Siódmy odcinek wyjaśnił wszystko, jednak zakończenie zawiera tak dużo informacji, że trzeba to wszystko sobie na spokojnie wyjaśnić. Czy to Mephisto? Czy to Nightmare? Nie! Za wszystkim stoi Agnes, a raczej Agatha Harkness, której czytelnicy komiksów znają aż za dobrze. Cały odcinek skupia się na trzech rzeczach. Próba powrotu Visiona do domu, próba rozmowy Moniki z Wandą i Wanda odkrywająca, co się tak naprawdę dzieje obecnie w Westview. Dziś skupimy się tylko na ostatniej rzeczy, a takie detale jak dlaczego ta książka jest niesamowicie ważna, co stało się z bliźniakami, czy jak potężna jest teraz Monica, zostaną przez nas szczegółowo omówione już w jutrzejszym odcinku. Dlatego zapraszamy do subskrypcji kanału, aby tych wszystkich materiałów nie przegapić. Ostatni akt tego odcinka pokazał nam, że Wanda zaczyna podejrzewać, że ktoś manipuluje Westview. Konfrontuje się ona z Moniką, jednak przeszkadza jej Agnes, która zaprowadza ją do swojego domu. Tam Wanda zdaje sobie sprawę z tego, że nie ma jej bliźniaków, plus dom Agnes jest strasznie cichy, co nawet i zauważył jeden z nich.
You're quiet, Agnes. On the inside.
Na pytanie, gdzie są bliźniaki, Agnes odpowiada, że są w piwnicy, co jest dość dziwną odpowiedzią. Tam Wanda odkrywa tajemniczy pokój, w którym znajdują się różne artefakty. O nich więcej w jutrzejszym materiale. Jednak wreszcie dostajemy odpowiedź na dręczące nas pytanie. Tak, Agnes to i jest Agatha Harkness.
The name's Agatha Harkness. Lovely to finally meet you, dear.
Jedna z najpotężniejszych wiedźm komiksów Marvela wreszcie zawitała do M C U. Jej historia jest skomplikowana, ponieważ w kilku była ona mentorką Wandy, w kilku współpracowała z Fantastyczną Czwórką, a w kilku była po prostu wysłanniczką Mephisto. I wygląda na to, że tutaj raczej zostanie wybrana ostatnia opcja, choć nie wiemy nadal, co z samym Mephisto w tym serialu. Czy się pojawi? Czy to on? A może to? Kto wie? Wiemy teraz jedno, Agnes jest odpowiedzialna za wszystko złe, co działo się wokół Wandy. To ona wysłała osobę, która podała się za Pietro i która najwyraźniej po prostu dla Agnes szpiegowała. Co ciekawe, ten odcinek dostaje nawet scenę po napisach, ale o tym będzie oddzielny film. Wszystkie zabiegi Agnes można zrozumieć, jednak czemu zabiła ona psa?
And I killed Sparky, too.
Trzeba dodać, że prawdopodobnie to ona i stoi za stworzeniem Westview. Magia Wandy ma kolor czerwony, co nawet widać po samej barierze Westview. Agnes jednak ma kolor fioletowy, widać to podczas czarowania Wandy i nawet podczas innych zaklęć. Jednak kiedy to Monica weszła do Westview, zdobywając moc Spectrum, widzi nie tylko otaczający ją świat, ale także i jego pochodzenie. W jej oczach prawie całe Westview jest fioletowe, co może sugerować, że to wszystko to tak naprawdę sprawka właśnie Agaty Harkness. W scenie po napisach widzi ona korzenie w piwnicy Agnes, które też emitują kolor fioletowy. Warto dodać, że w poprzednim odcinku w rozmowie z Visionem powiedziała ona wprost, że to wszystko to sprawka Wandy, ale teraz wiemy, że wtedy kłamała. Norm kilka odcinków temu powiedział, że ona go kontroluje, ale nie podał imienia. Skoro Agnes kłamała w sprawie Wandy, to Normowi chodziło o nikogo innego jak właśnie o Agnes, czyli teraz już Agatę Harkness. I teraz można powiedzieć, że to najzwyczajniej w świecie wszystko ma sens. Wszystkie dotychczasowo odcinki kończyły się zawierającym dech w piersiach momentem, jednak tutaj było nadzwyczajnie spokojnie. Jednak to właśnie ten odcinek pokazał nam, co tak naprawdę dzieje się obecnie w Westview. Więcej na temat wszystkich odniesień, szczegółów i easter eggów już w jutrzejszym materiale. Jeśli dotarliście do tego momentu, to napiszcie komentarz WandaVision, abym wiedział, że taki materiał się wam spodobał i chcecie więcej. Najbliższe kilka dni będą obfite w materiały, dlatego nie zapomnijcie zostawić subskrypcję. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.